Witamy w kolejnym dniu obozu. Dzisiaj znajdujemy się w Energylandii. Zapraszamy do oglądania.
E, My z Ewą nigdy tutaj nie byłyśmy, ale Lena z Nadią były. Co uważacie o tym miejscu?
E, jest e, bardzo fajne ogólnie. Ja tu byłam, jak byłam mała, więc nie mogłam iść na wszystkie atrakcje, ale było i tak super.
Ja byłam, jak już byłam trochę starsza, nie mogłam iść na parę atrakcji, ale na Hyperiona się bałam, więc tylko na tej atrakcji jeszcze nie byłam w Energylandii.
My czekamy głównie na Hyperio, bo wydawało nam się, że Hyperio to będzie takie normalnie stumetrowe w górę i stumetrowe w dół, normalnie pionowe dziewięćdziesiąt stopni. A to się okazało, że to na luziku jest.
Że to takie niskie jest.
No.
Trochę zawiedliśmy się.
Jeszcze... Jeszcze czekamy na Energusia.
Witam Was w słoneczny dzień w Energylandii. Jesteśmy na różnych atrakcjach, atrakcjach, jest bardzo fajnie i mamy koleżanki, gdzie jest strasznie fajnie. Polecamy.
Żyję, to jest najważniejsze i fajnie było.
Nazywam się Maciej Jasik i dla mnie było przerażająco. Normalnie już widziałem wrota do nieba już.
Na początku pojechaliśmy do takiego tunelu i potem to tak sru wystartowało, że ja zamknęłam oczy, w ogóle głowę mi do tyłu. Ewa taką miała minę na zdjęciu potem, ale niby było fajnie, ale strasznie na początku tak te pasy uciskały.
I tak przyspieszyło na początku, tak. I ogólnie byłyśmy na y, rollercoasterze o nazwie Formuła. E, bardzo polecam, tak.
My tam ogólnie miałyśmy, ja chyba miałam tylko jedna, takie wrażenie, że ja tam zaraz wypadnę dosłownie.
E, ja wygrałam dla mojej koleżanki takiego pluszaka. Nie spodziewałam...
Ale za moje pieniążki.
Nie spodziewałam się tego, że wygram, bo nie zawsze umiałam, ale wygrałam, więc się bardzo cieszę.
E, zrobiłyśmy chyba kilkanaście gier i, i udało się.
Hej, jesteśmy w Energylandii, nazywam się Marysia. Czujemy się bardzo dobrze i jesteśmy na strefie wodnej.
Ja nazywam się Jagoda Kasińska. Jesteśmy w Energylandii na basenach. Jesteśmy na obozie Samuraj Camp w Energylandii. Baseny są bardzo fajne.
Na rollercoasterze Zadry było super, aczkolwiek na początku bardzo się bałyśmy i nastraszył nas jeden obsługujący kolejkę.
Też mówiliśmy e, bardzo cenzuralne słowa, takie jak kurcze, kurcze.
Tak, kurczę, kurde, e, cholercia, ja P D B, tak.
Tak. Albo kurczaczki.
Tak, kurczaczki pieczone o tyrze, orzeszku ziemniaczane. Ale było super. Na początku mieliśmy otwarte oczy, ja zamknęłam, bo mi wszystkie włosy leciały na twarz. Ale w pewnym momencie wszystkie poczułyśmy, jak nagle zaczynamy tak się ws-, wsuwać po tych fotelach w dół.
Ja, ja tak unosiłam się dosłownie do góry.
Było to przerażające, ale super. Podobno trwało dwie minuty, ale to jest po prostu nie do odczucia.
No i zaczęły mi tak łzawić oczy, straszne.
Byliśmy, przynajmniej ja byłem na prawie em, wszystkich ekstremalnych atrakcjach. Majanie na przykład, albo Zadrze, którą widzimy tam. Em, podobało mi się bardzo, byłem już dwa razy w Energylandii z obozem, ale no i za pierwszym razem ze mnie odważyłem się, ale teraz już na pra- wszystkie ekstremalne. Najbardziej mi się podobała Zadra, bo jak widzisz te właśnie kłody to i wjeżdżasz tak do góry, to jest po prostu nogi. Odchodzą ci nogi.
Najbardziej mi się podobały dzisiaj atrakcje też ekstremalne, ale dzisiaj byłem też na części spokojnej. Na przykład jakaś wolna rzeka lub jakieś takie rzeczy. Byłem też, tak można powiedzieć, na części też bardziej ekstremalnej, czyli Abyssus i, i Speed.
Kończymy naszą przygodę!
W Energylandii. Zapraszamy do oglądania następnego odcinka.